Cześć siemanko, więc na naszym kanale, ja jestem Rafał. Mamy już połowę lutego, za niedługo zacznie się kalendarzowa wiosna. No dobra, do tej wiosny jeszcze trochę, natomiast pogoda, podejrzewam, będzie coraz to przyjemniejsza, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc pewnie za niedługo, bądź może już, powoli pojawia się trend niewidzialnych wycieraczek. My niewidzialnych wycieraczek przerobiliśmy już kilka. Michał mówił, że chyba sześć odcinków o tym nagraliśmy, więc dzisiaj pójdziemy o krok dalej. Nadal to będzie produkt typu niewidzialna wycieraczka, z tym, że będzie to nowość, ubiegłoroczna nowość, czyli Vista z Ultracoata. Jest to powłoka ceramiczna z dodatkiem grafenu, więc jest to produkt naprawdę taki e, bardziej zaawansowany technologicznie niż te niewidzialne wycieraczki, które przerabialiśmy do tej pory. Zaaplikujemy sobie tutaj na szybę. Ja nie przedłużam, życzę miłego oglądania. Jeżeli chodzi o nową serię powłok Ultracoata, to będąc z Wami szczery, nie testowałem jeszcze żadnej. Mamy jakieś tam pierwsze feedbacki z rynku i ludzie są naprawdę zadowoleni. Jeżeli chodzi o Vistę, dlaczego akurat ten produkt? Ano mniej więcej dlatego, <laughs> po pierwsze, że jest dosyć tani jak na taką powłokę. Koszt tej piętnastki to jest około stu, jeżeli chodzi o cenę taką przed rabatem. Z kodem keepitclean pewnie kupicie to troszeczkę, troszeczkę taniej, natomiast to tak abstrahując od, od ceny, oczywiście mamy tutaj takie właściwości jak trwałość około dwóch lat czy trzech, trzydziestu tysięcy, przepraszam, kilometrów. I to jest dobra wiadomość, bo tak naprawdę za stówę, jeżeli powłoka faktycznie będzie się tyle trzymała, mamy problem z głowy. Wiadomo, są ludzie, którzy używają chociażby produktu typu Glaco od Softa jako niewidzialną wycieraczkę i im nie przeszkadza to, że muszą aplikować sobie co miesiąc, co dwa, czy co trzy, czy na przykład jeżeli mają Ultra Glaco, to załóżmy co pół roku. Natomiast uważam to za fajną i ciekawą cechę i to zdecydowanie, myślę, lepsza jest opcja dla osób, które chcą zrobić raz za porządnie, po pierwsze, a po drugie też dla osób, które prowadzą jakieś studia detailingowe bądź usługi i chcą, żeby klient był zadowolony na e, dłużej. Nie testowałem tej powłoki wcześniej, ona podobno jest, podobno jest podobna do Umbrelli Ultracoata, czyli tej poprzedniej niewidzialnej wycieraczki tego samego producenta. Mamy tutaj piętnaście mililitrów. Producent mówi o dwóch warstwach. Zobaczymy, na ile to starczy realnie. Z tego, co mówił mi Łukasz z firmy Ultracoat, no to nie powinniśmy się szczypać, jeżeli chodzi o ilość, tylko zaaplikować tego naprawdę obficie na aplikator i jakoś tak w miarę szybko, dzieląc szybę na dwie, może trzy, cztery części, po prostu aplikując. Zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem, jeszcze tego nie testowałem. To, jakie, to co teraz mówię, to są informacje, które dostałem od producenta, natomiast tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o przygotowanie szyby, bo to też jest bardzo istotne, jak widzicie, samochód mamy tak w połowicznie jeszcze mokry, szyba jest e, faktycznie po prostu cała mokra. Będziemy sobie ją chcieli przygotować produktem, jakim jest Glaco Glass Compound. Produkt oparty na tlenku ceru, z racji tego, że on bardzo dobrze go szybę doczyszcza, pozwala też się pozbyć jakichś osadów mineralnych, a tutaj tych osadów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także zaaplikujemy sobie to Glaco, wspłuczemy i będziemy działali już z niewidzialną wycieraczką.
Dobra, trzy istotne sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, szyba jest bardzo brudna od e, środka, stąd mogą być widoczne jakieś mazy czy e, smugi, tym się nie przejmujcie. Druga sprawa jest taka, że w środku mamy pogryziony karton przez mojego psa, tam było psie jedzenie, za co was bardzo przepraszam. A trzecia sprawa jest taka, że musicie uważać na uszczelki przy szybach, z racji tego, że one często po prostu zostawiają taki brud, który emigruje później na wasze e, aplikatory. Tutaj to bardzo dobrze e, po prostu widać. Jeżeli chodzi o samą aplikację tej powłoki, jest ona bardzo, bardzo prosta. Tak naprawdę przebiega w ten sposób, że aplikatorem rozprowadzamy ten produkt i pracujemy tak długo, aż zacznie on zanikać. W, tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent, tak mówi producent, ja też się pod tym podpisuję, że dziewięćdziesiąt procent tego produktu gdzieś tam wyparuje albo zatka te pory w tej szybie i te dziesięć procent po prostu docieramy sobie mikrofibrą. To, co ja tu machałem, robiłem trochę nad wyraz, to znaczy wystarczyłoby to przelecieć raz, dwa, trzy, byłoby naprawdę spoko. Ja robiłem tego więcej z racji tego, że po pierwsze te mazy od środka trochę mnie myliły, a po drugie też, żeby montażysta miał do przebitek. Teraz, skoro już wiem, jak się aplikuje ten produkt, przechodzimy do tej większej szyby czołowej. Tutaj musimy sobie jakoś logicznie podzielić z racji tego, że ona jest po prostu bardzo duża, też nie wszędzie dam radę sięgnąć. No i na tak dużą szybę jeszcze tego produktu nie aplikowałem, także zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli podobają Wam się rzeczy Detailing Together, takie jak ta koszulka, ramka do tablic rejestracyjnych i dużo, dużo więcej, to sprawdzajcie linki w opisie.
Okay.
Them, give me them, got me so. Give me them, give me them, give me them. I can give me them, give me them, give me them. I need you to run it back. We can go find out. Give me them, give me them, give me them. Got me so. Give me them, give me them, give me them. I can give me them, give me them, give me them. I need you, yeah, oh, yeah, give me them, them good. Give me them, give me them, give me them. Got me so. Give me them.
Ok, jak widzieliście, efekt jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Sama aplikacja przebiegła w, w zasadzie bezproblemowo. Tak naprawdę na początku stwierdziłem, że podzielę sobie tę szybę na cztery części, natomiast już przy samej aplikacji widziałem, że nie ma to sensu i zrobiłem to na dwie, na dwie części. Proces dotarcia tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie formalność, bo ta, ten produkt znika nam w momencie, gdy go aplikujemy i to jest bardzo istotne. Wydaje mi się, że ciężko jest to pokazać na nagraniu, jak to wygląda, natomiast kiedy weźmiecie ten aplikator do ręki, to sami zobaczycie, jak to wygląda. Ja w trakcie pracy zmieniłem aplikator na pomarańczowy CarPro, dlatego że ten biały po pierwsze był ubrudzony od uszczelki, a po drugie dlatego, że zostałem wystraszony przez jednego z uczestników tutaj nagrań i spadł mi po prostu na ziemię, bardzo mocno się ubrudził i stwierdziłem, że wykorzystam sobie nowy. Przed aplikacją niewidzialnej wycieraczki, mogliście to zobaczyć, natomiast nie wspominałem o tym, używaliśmy CarPro Erasera. Z racji tego, że mamy go tutaj na na strefie, używamy też go bardzo często, postanowiliśmy, że właśnie tym produktem sobie szyby odtłuścimy. Poczekaliśmy około dwudziestu minut, żeby te wszystkie składniki sobie odparowały oczywiście i przeszliśmy do aplikacji. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, co sądzicie. Ja ogólnie uważam test za naprawdę udany. Produkt bardzo mi przypadł do gustu. Nie wiem, jak będzie z trwałością. To oczywiście będziemy musieli sobie sprawdzić, natomiast jeżeli ten efekt a będzie się utrzymywał przez ten przynajmniej rok, no to ja i tak będę bardzo, bardzo zadowolony, biorąc pod uwagę, że z kodem keepitclean kupicie tą powłokę za osiemdziesiąt pięć złotych. Dziękuję bardzo. Nasze social media w opisie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Ciao!